Dzień dobry, tu Szymiks. W dzisiejszym materiale będziemy <clears throat> odpalali komputer, będziemy kompo... Kurwa mać. Jebany wiatr, czekaj. <clears throat> Zbuduję komputer. Zachciało się, kurwa. Ja pierdolę. Dobra, obudowa. Tu myszka, klawiatura. Teraz jeszcze by się... Um, kurwa mać, gdzie to? Komputer stacjonarny. Bo ostatnio żem go widział.
Dzień dobry, tu elektryk.
O, dzień dobry, panie elektryku. Właśnie nam się też prąd wypierdolił. Zaraz, okej. Dobry. Co kurwa?
Umyj się!
O kurwa.
Umyj się!
Gdzie? Panie Stefanie, weź mi tu pomóż pan, bo tu elektryk, kurwa! Ele elektryk jebany. On schodzi tu. On tu, kurwa.
Umyj się! Umyj się!
O kurwa, walka!
Czekajcie, stop.
Wróciliśmy do naszego e, eduka...
Umyj się!
Kurwa, elektryk! O kurwa, walka! O kurwa, ale pierdol. Pan Stefan jest bardzo potężny. Tak się wyba.
Kurwa, moje korki na...
Naprawiaj te gorki, śmieciu, jesteś elektrykiem. No i go wygoniłeś. Gratulacje. Kurwa mać, ja go zabiję! Pierdalaj! Elektryka. O kurwa. Dobra, nie, ja jestem... Trzeba się ukryć w szambie. I takie niedokończone. Dobra.
Mojej wioski!
A kurwa. On na szczęście mnie nie zauważy. Kurwa. Właśnie, pięknie. Kurwa. Ała!
Nie!
O kurwa. Dobra. Ja spróbuję skompozytować ten film. Czemu Enter nie działa? Kurwa. Jebnę tą myszkę za...
Umyj się!
O kurwa. Eee. O kurwa, ała.
Rozwalić prąd.
Ale komputer! Ja pierdolę. Spierdalać. Spierdalać szybko. Bo wszystko nam zniszczy! Ja pierdolę! Kogo my zatrudnili do roboty? Mój czas nadszedł. Din, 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 din.
Nie, nie, nie!
Tylko nie zepsujcie, kurwa. Idę se łopatę.
Ding, ding, ding. Jebane korki.
Kurwa! O kurwa. Ma widły. Spierdalamy! Co ty robisz? O kurwa. Właśnie, kurwa, szambiaczu, wpierdalaj się do szamba i koniec! Ja...
Ja
Nie! Nie popychaj się! O kurwa, ale
Jakie mam ciśnienie?
A, dobra. Przerwa, kurwa, słyszeliście?
Ej, ale ja tam...
Dobra. Jesteś tu. Wstawaj! Pracuj! Śmieciu, nie po to cię zatrudniliśmy.
Znowu się najebałem, kurwa.
O kurwa. <laughs> Oj kurwa. Oj karamba. Mam nadzieję, że w kolejnym odcinku nie staną się panu Stefciowi złe, złe, złe rzeczy. Kurwa, elektryk spierdolił. A może to jest normalny, bo on jest bez kasku. A tamten poszedł do pracy innego. O kurwa, idzie katować Ursusa. Wypierdalaj z Ursusa! O, tak się kończy katowanie Ursusa. Ja pierdolę. Stefcio, chodź tu! Stefcio, co on odpierdala z Ursusem? Jak jeszcze raz coś jebniesz, idę po składaka. Przysięgam. Stefcio, co ty tam grzebiesz przy tym klasie starym? Chodź, Minu. Tu. Nie, nie, no.
Tata mojego John Deere'a!
Gnojówka.
Do pokonania, kurwa. Teraz trzeba drugą stroną. I raz. Iś. Iś.
Ała!
Iś.
Ała, dla piłki!
Kurwa. Nie mogę. Idę po składaka. Tak być kuźwa nie może. Poczekajcie tu.
Jak to działa? Kto to? Kto to? Co tu się odpierdala? Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy.
To nie, no to nie,
Maniek masz.
nie usuwaj.
Nic nie zrobiłem cięcie. Dobra. Elektryk, masz się uspokoić. Jak nie, dzwonię po milicję. Albo zawołam mojego składaczka jeszcze raz. Takie neony zajebiste ostatnio kupiłem.
Musimy załapać drapieżnego drapieżnika, co robi. Co tu odpierdala? Gdzie ty idziesz? I kurwa, odwiązał myślnika. On jest chiński. Made in China, kurwa. Made in China człowiek. Bo cię ten urodził. Kurwa, to się tak ruszyło.
Idę do Stefcia. Jeb. Stefcio! Widziałeś Stefcia elektryk? Bo nigdzie go nie mogę, kurde, zobaczyć. Ojej. Ile chwa. O rany było. Uja. Dobra. Może wiem. A. Ja pierdzielę, jeszcze tu spadła część komputera. To druga część jeszcze ważniejsza. Nieważne. Stefcio gdzie? Dobra.
Pan Stefciu!
Tak w ogóle dołączasz do naszego składu rolniczego?
Dobra.
No dobra. I teraz elektryk jest w naszym składzie.
I do widzenia, widzowie!
Do widzenia, widzowie!
Widzowie! Nara!